Wtorek, 29 lipca. Karta dnia w talii Droga Duszy, której autorem jest Konrad Hojan. Co jest naszym prowadzeniem? Co jest informacją? Co jest ostrzeżeniem? A może pokrzepieniem? Książę. O, miłe panie, która z nas nie marzy o tym, żeby w naszym życiu pojawił się książę na białym koniu? Chyba tylko te, które marzą o tym białym koniu. Bacz, moja miła, żeby książę jako taki nie stał się twoim władcą, żeby nie przejął kontroli nad tobą. Książę to jest zawsze mniej niż król. To jest informacja dla ciebie, byś ufała sobie, nie czynnikom zewnętrznym, nie małym królom, tylko sobie jako władczyni. Ufaj sobie, a książę niech jedzie na pole nakarmić konia. Dziękuję. Katarzyna.